Święta się zbliżają. Chciałbym kolejny raz zaproponować Wam kilka ciekawych win, które moglibyście na świąteczny stół postawić. Począwszy od tego dosyć lekkiego, rześkiego, bardzo aromatycznego Alvarinho od Fiuzy. Pamiętajcie, że przy tego typu winach dosyć istotne jest to, aby one były super świeżutkie i bardzo młode. To akurat jest 2021 rocznik i takie do tych lżejszych, delikatnych potraw powinno rzeczywiście być. Opcją alternatywną dla tych z Was, którzy lubią bardziej strukturalne, trochę pełniejsze białe wina, może być ta właśnie etykieta Ninfa Maria Gomes, czyli Fernão Pires od producenta João Barbosa. Ewentualnie, gdy na stole pojawią się pasztety, szynki, czerwone mięsa, można rozpocząć od dosyć lekkiego czerwonego wina od producenta Quinta do Casal Monteiro. To jest 2020 rocznik, dosyć młode, świeże, cały czas oparte o owocowość wino zbudowane na Touriga Nacional, Merlot oraz Syrah. Natomiast jeśli preferujecie bardziej pełniejsze i strukturalne, cięższe czerwone wina, mam dla Was przygotowaną Lagoalvę Reserva, odrobinę starszą, pełniejszą, dłuższą i bardziej skoncentrowaną. Natomiast jeśli szukacie pomysłów na prezenty, to te dwie etykiety myślę, że spodobają się niejednemu koneserowi wina. Pierwszą z nich może być Lagoalva de Cima, 2018 rocznik Alfrocheiro, wino, które produkowane jest tylko w wyjątkowych rocznikach, bardzo limitowana produkcja. Ewentualnie wino od producenta Quinta do Casal Monteiro, Gran Reserva, również 2018 rocznik, jako propozycja już chyba jednego z najbardziej rozłożystych, pełnych i strukturalnych czerwonych win. Więcej informacji, gdzie znaleźć te wina, w komentarzu pod tym filmem. Bez względu na to, jakie wina trafią na Wasze stoły, życzę Wam spokojnych, wesołych i radosnych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku. Pozdrawiam.